Co lubisz w pracy z architektami?
Ja trafiam na samych dobrych ludzi. Naprawdę, ja mam bardzo klientów życzliwych, bardzo uprzejmych i my jesteśmy na takiej relacji bardzo koleżeńskiej i bardzo rzadko spotykamy się z czymś, co po prostu gdzieś tam, wiesz, powoduje gdzieś tam jakiś mój grymas i naprawdę cieszę się, że pracuję z taką grupą klientów. Ja zawsze też mówię na spotkaniach, że bardzo was podziwiam, no bo mam świadomość tego, że wy trochę musicie wiedzieć wszystko, nie? Bo <laughs> umówmy się, że jak wykańczacie te wnętrze, no to wy musicie, albo przynajmniej chcecie, bo też mam takie odczucia, znać się na wszystkim, nie? Tu fuga, tu płytka, tak jak mówisz, tu drzwi, tu farby, tu odcienie, tu płyty. I jeszcze jest ten osprzęt, który no zawsze praktycznie jest na końcu budowy, gdzie ten klient często jest sfrustrowany, jest zmęczony. Ja też budowałam dom, więc ja doskonale to rozumiem. Więc ja staram się tak empatycznie podchodzić do tego zawsze i zawsze powtarzam to, że my jesteśmy po to, żeby wam po prostu pomóc i was odciążyć.